Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj chciałem zaproponować tak naprawdę szybką piątkę. Dlaczego warto wybrać głośnik Klipsch pięćset cztery C Mark dwa. Dlaczego ja wybrałem ten produkt z wielu produktów, które wypożyczyłem do odsłuchu. Dlaczego wybrałem tego potwora? <laughs> No bo po pierwsze mamy miejsce na tego potwora. Na tego potwora trzeba mieć po prostu miejsce. To nie jest mały głośniczek, bo to jest, uśredniając, ponad osiemdziesiąt centymetrów szerokości, prawie czterdzieści centymetrów głębokości, niesamowity potwór, no i osiemnaście centymetrów wysokości. Nie wszędzie jest to możliwe do ustawienia. Nie każdy dysponuje taką możliwością i miejscem. U mnie w miejscu odsłuchu, porównując z głośnikami standardowymi, a więc głośnikami, jednym głośnikiem z lewej, prawej i w środku z tonem wysokim, z przetwornikiem tonów wysokich, a nawet właśnie jeden miałem model z V S, gdzie była to kolumna trójdrążna, a więc w środku między dwoma głośnikami niskotonowymi na górze głośnik wysokotonowy, a poniżej głośnik średniotonowy. A więc ta scena niby bardziej wypełniona w pionie w stosunku do wszystkich dwudrążnych e, wariantów kolumn, niezależnie od producenta, ale dla mnie, e, gdzie siedzę na wprost e, kolumny, nawet jeśli dojdzie jeszcze jedno miejsce <laughs> z lewej i jeszcze jedno miejsce z prawej, to ciągle jest na wprost. E, najlepszym słyszalnie, subiektywnie też dla mnie głośnikiem właśnie okazał się Klipsch. Bardzo szeroka scena. Niesamowicie szeroka scena. Wszystkie dialogi czy wokal w koncertach, odsłuchów koncertowych, no niesamowita po prostu, niesamowity efekt. Bardzo szeroko. Wczoraj Men in Black dwa wieczorem postanowiłem sobie puścić, żeby sobie przypomnieć przed nagraniem O co chodziło, <laughs> kiedy kupowałem ten głośnik? No i wszystko się wyjaśniło. Sam film świetnie nagrany. W ogóle tutaj Netflix i Disney w większości swoich filmów, które wrzucają na serwis streamerowy, ta jakość dźwięku lektora czy dubbingu jest świetna. Nie wspomnę o Rio dwa, jeśli chodzi o Disney plus. Rio dwa, film animowany, oczywiście bajka, ale dzisiaj puściłem fragment dzieciakom, to one tutaj <laughs> miały po prostu jak w raju. Oczywiście całościowo, ale ten głośnik centralny naprawdę niesamowita robota. Scena piekielna, piekielnie szeroka. Wspaniały po prostu dźwięk, który płynie z tego głośnika. A pięć powodów, dla których ja, no to przede wszystkim ta szeroka scena. Znaczy ja poszukiwałem głośnika szerokiego, poszukiwałem, był Polk Audio, o którym wspominałem w shorcie, był model czterysta cztery C z Klipscha, ale postanowiłem ten model. No jeszcze był jeden powód, bo w tej chwili, a nagrywam to dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jeśli spojrzycie sobie Państwo na ceny w ogóle dystrybutora Klipsch, to wszystko można kupić w bardzo dobrych cenach. W bardzo dobrej cenie udało mi się kupić subwoofer, z którego jestem piekielnie zadowolony, model R P tysiąc dwieście S W. Świetna cena w porównaniu do tego, co było w marcu jeszcze. I podobnie jest w tej chwili z głośnikiem centralnym. A więc jak mogłem kupić większy w cenie mniejszego i mając na to miejsce i dostając to, co dostałem, mnie oszołomiło, a więc jakość tej przestrzeni, no to nie mogło być inaczej. To przestrzeń to jedno. To, że mamy tu piękne dźwięki wysokie, niezwykle klarowne, niezwykle dokładne, niezwykle czyste, które lecą z tego głośnika wysokotonowego. Sama obudowa podobno niweluje niechciane, harmoniczne, jakieś stojące fale, cokolwiek to oznacza. Nie ma szumu i ten szum dzięki właśnie zastosowaniu głośnika i tej tuby dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt został zredukowany. I o ile to technicznie czy marketingowo może brzmieć, jak siedzimy na wprost i jest film z dobrym lektorem, to rzeczywiście jest to genialne. Jeszcze nie widziałem filmu, po podłączeniu tego głośnika, żebym miał problem ze zrozumieniem. Z moim poprzednikiem, głośnikiem centralnym z Pylona, często, i nie mówię tego od tak, często był kłopot z wyrazistością dialogów w filmach. Tu tego nie ma, absolutnie. To jest jak gdyby drugi powód, a więc ta mm, czystość i klarowność tego wysokotonowca w ogóle, jeśli patrzymy na budowę samego przetwornika i e, całej tuby. W ogóle jak się tak czyta, to e, od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Polsce, a więc ta linia najnowsza R P, wniosła najwięcej zmian i nowości technologicznych do swoich produktów i to też e, wpłynęło na głośniki niskotonowe. Oczywiście mm, jest też tutaj technologia mm, zapewniająca bardzo czyste dźwięki niskie. To w Klipschu nazywa się L T S i to wszystko udało się dzięki zastosowaniu tytanowego głośnika, tak wysokotonowego, jak i ceramicznych niskotonowców. To jest jak gdyby synergia, że jeden głośnik nie zakłóca drugiego, a więc przepotężna moc też właśnie w tych niskich tonach. To jest jak gdyby trzeci plus, bo to uzupełnia głośniki frontowe. Jeśli jest akcja i przemieszczenie, przemieszczenie się akcji z prawa na lewo czy z lewo na prawo, to naprawdę nic nie, nie brakuje. W ogóle cały ten środek jest piekielnie dobrze uzupełniany przez te cztery woofery, które są tutaj e, zamontowane. Skuteczność to jest, szanowni państwo, czwarta rzecz, dla której kupiłem akurat głośnik centralny z Klipscha, a nie z Pylona. <clears throat> Na tej samej głośności efektywność głośnika centralnego R P pięćset cztery C Mark dwa <laughs> bije na głowę wszystkie, które odsłuchiwałem, w tym, w tym Pylon Diamonda, który jest w podobnej cenie. W tej chwili one tak naprawdę mają taką samą cenę. No bije na głowę po prostu efektywnością. Tak samo się dzieje, szanowni państwo, w satelitkach. Satelitka Pylona jest na surroundzie z boku, a satelita Klipscha jest na surroundzie z tyłu. To jest model R P pięćset dwa.
O nim też kilka słów postaram się w najbliższym czasie powiedzieć. Perfekcyjnie wykonany, podobnie jak głośnik centralny. I to po tym czwartym plusie, a więc tą wydajnością częstotliwości wysokich i niskich, tą efektywnością, tym pięknym, klarownym dźwiękiem, czyściutkim, tak w koncertach jak w filmach, jakość wykonania i wygląd. No, szanowni Państwo, po prostu wygląd bajka, tak z dalsza, jak i z bliższa. I nie chodzi mi tylko tu o te złote okręgi i dodatki, ale wszystko zostało tutaj wykonane idealnie. Jest to produkt, który po prostu cieszy oko tak z przodu, jak i z tyłu, port wyjściowy, czy podłączenie głośników. To wszystko jest idealne i to jest piąty powód, dla którego ja akurat kupiłem Klipscha. Klipscha pięćset cztery C Mark dwa. To po prostu ładnie wygląda. A więc to są moje powody, dla których kupiłem. Być może ktoś widzi coś więcej, a być może coś się komuś nie podoba. Jeśli macie miejsce i lubicie świetny przekaz dialogów w kinie, albo lubicie oglądać koncerty, czy słuchać koncertów, to gwarantuję Wam, że uzupełnienie frontów tym głośnikiem daje różnicę. Jest to piekielnie mocna petarda. Polecam przynajmniej przetestować, sprawdzić, odsłuchać, wypróbować. Pozdrawiam.